Neutralne płciowo stanowiska. Krok ku równości czy językowy absurd? Cześć, dzień dobry. Ja się nazywam Monika Smulewicz i dzisiejszy temat, który chciałabym z Tobą poruszyć, to językowa ciekawostka, ale dotyka bardzo konkretnego pytania. Jak mówić o pracy, żeby każdy czuł się zaproszony do rozmowy? Dlaczego wracamy do tego właśnie teraz? Bo podpisana właśnie ustawa o transparentności wynagrodzeń wprowadza nowy obowiązek. Stosowanie neutralnych płciowo nazw stanowisk w ogłoszeniach o pracę. O ile idea brzmi szlachetnie, to jej wykonanie budzi sporo emocji i jeszcze więcej pytań. Zacznijmy od intencji. Dlaczego w ogóle mówi się o neutralności językowej w rekrutacji? Bo słowa mają znaczenie. I to nie tylko na poziomie gramatyki, ale na poziomie społecznego odbioru. Kiedy w ogłoszeniu widzimy kierownik projektu, wiele osób automatycznie wyobraża sobie mężczyznę. Gdy pojawia się asystentka zarządu, większość kandydatów nawet nie kliknie w ogłoszenie. Nie dlatego, że nie mogą aplikować, ale dlatego, że nie czują się do tego zaproszeni. To właśnie dlatego neutralność językowa jest ważna, bo to sposób na otwieranie drzwi, a nie ich zamykanie. Tylko że tutaj zaczynają się schody, bo język polski nie jest neutralny płciowo z natury. Nie mamy bezosobowych form jak w angielskich, manager czy specialist. Mamy gramatyczne końcówki, mamy domyślny rodzaj męski, mamy magazynierkę i dyrektorkę, których wiele osób unika, czasem z obawy przed ośmieszeniem, czasem z przyzwyczajenia. Więc jeśli teraz każemy wszystkim pisać neutralnie, to co to właściwie oznacza? Czy mamy pisać specjalistka, specjalista, a może specjalistka, a może ominąć nazwę i napisać osoba odpowiedzialna za. Tylko czy to będzie zrozumiałe? Czy to będzie neutralne? Czy nie zmieniamy prostego ogłoszenia w językowy rebus? Prawda jest taka, że przepis daje obowiązek, ale nie daje narzędzi. Nie daje listy dozwolonych form. Nie wyjaśnia, co to znaczy neutralność językowa. I w efekcie zostawia pracodawców samych z tym wyzwaniem. Miałabym ochotę powiedzieć, jak zwykle. Jedni zrobią to porządnie, inni na siłę. Jeszcze inni po prostu odhaczą, pisząc dziwaczne formuły bez sensu. A przecież nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby było poprawnie. Chodzi o to, żeby było zapraszająco.
I tu, moim zdaniem, kryje się cały sens tej zmiany. Nie w tym, jak to zapiszemy, ale w tym, z jaką intencją piszemy ogłoszenia. Bo można użyć formy męskiej i nadal sprawić, że kandydatka poczuje się mile widziana. A można napisać coś bardzo neutralnego, a mimo to dać sygnał, że to miejsce nie jest dla niej. Bądź dla niego. Słowa mają moc, ale ważniejsze jest to, co z tymi słowami robimy i co za nimi stoi. Dlatego może zamiast bać się tej zmiany, może warto podejść do niej praktycznie. Zadać sobie kilka prostych pytań przy każdym ogłoszeniu. Czy ktoś, kto czyta, czuje, że może aplikować? Czy nie zamykamy drzwi nieświadomie? Czy język, którym mówimy o pracy, jest otwarty czy wykluczający? I może zamiast skupić się na gramatyce, warto skupić się na komunikacie, na kulturze, na szacunku. Czy neutralne płciowo nazwy stanowisk zmienią świat pracy? Nie od razu i nie same, ale mogą być sygnałem, że zaczynamy myśleć o pracy bardziej inkluzywnie, że chcemy zapraszać, a nie selekcjonować już na poziomie języka. Czy to językowy absurd? Tylko wtedy, gdy sprowadzimy go do sztucznych form i formalnych nakazów. Ale jeśli potraktujemy to jako szansę na bardziej otwartą, partnerską rekrutację, to naprawdę może mieć sens. Bardzo jestem ciekawa, co o tym myślisz. Jeśli temat Cię poruszył, opowiedz o nim dalej. W swoim zespole, w H R-ze, w rozmowach przy kawie. Bo może właśnie od tych rozmów zaczyna się zmiana. Nie od ustawy, nie od paragrafu, tylko od pytania. Jak mogę dziś napisać ogłoszenie tak, żeby każdy czuł się zaproszony? A jeśli ten odcinek Cię poruszył, podziel się nim z kimś, komu może się przydać. Z kimś, kto chce budować lepsze procesy, lepsze relacje, lepszy rynek pracy. Zostaw łapkę w górze. Zasubskrybuj mój kanał i do usłyszenia w kolejnym odcinku.